Dzień dobry, witam wszystkich zainteresowanych płukaniem z instalacji centralnego ogrzewania. Będziemy dzisiaj płukać instalację 40-letnią, stalowe rury spawane. Grzejniki wymieniane były 10 lat temu. Kocioł gazowy wstawiony 2 lata temu. Zobaczymy, co tam w środku, w tych rureczkach i tych grzejnikach będzie po płukaniu. Płukanie będzie filtrem magnetycznym. Następnie dodamy chemię i na końcu inhibitor korozji. Film będzie w skrócie, bo całe płukanie trwa długo, gdzieś około 4 godzin, 5, zależy jak tam to nam pójdzie. Filtr mamy z firmy Fernox, dosyć mocny. Pompa no name, nie możemy powiedzieć czyja. I tak, włączyliśmy się do instalacji. Mieliśmy tutaj filtr zamontowany magnetyczny Vortex i podpięliśmy się pod króciec od tego filtra i drugim przewodem podpięliśmy się pod zaworek spustowy z instalacji, który był zamontowany wcześniej, taki jak ten. Tam akurat nie widać. <clears throat> Jest no, tu akurat proste podłączenie. Jeżeli byście nie mieli w swoich tam kotłowniach gdzie się włączyć, polecam taki filterek, taki zaworek, przepraszam, z bypassem. Zamykamy i płukamy sobie w jedną i w drugą stronę. Film będzie skrócony z tego względu, że, a to już mówiłem, długo trwa. Także po kolei każde czynności pokażemy. Myślę, że komuś się przyda. No to co, let's go. Włączamy pompę, odkręcamy zaworki. Co ważne, między 5 a 15 minut trzeba przełączyć zawór rewers, który zmienia pracę pompy raz w jedną stronę, raz w drugą, żeby się zerwały z instalacji wszelkie nieczystości. Po płukaniu wstępnym czystą wodą Będziemy pokazywać co dalej, jak będzie czyszczenie chemią. Po chemii na końcu zalanie instalacji inhibitorem korozji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Witam ponownie, wsypaliśmy chemię. Czyszczenie chemią DS40 od Fernoxa. Instalacja ma około 100 litrów. Grzejniki stalowe. Także dużo się nie mieści. Plus w pompie jest około 30 litrów. W sumie 130 litrów. Taki baniaczek wystarczy. Kolor mamy różowy, to jest ok. Jeżeli kolor się zmieni na żółty, dosypujemy chemii. Jeszcze tu nam trochę zostało w zbiorniczku. Każdy grzejnik 10 minut. Prawo, lewo obroty. Zmieniamy co jakieś 2 minuty. Wyczyścimy wszystkie grzejniki, 11 sztuk. Po wyczyszczeniu grzejników chemią obejrzymy znowu, jak wygląda magnes. Chemia powinna więcej wytrącić tego syfu z grzejników. Następne spotkanie po chemii. Dobra, jesteśmy po płukaniu grzejników. Trwało to 2 godziny. Zobaczymy, jak wygląda magnes. Co tam ciekawego się nazbierało, nie? Kręcamy. No i po chemii mamy sporo syfu, który wyszedł z grzejników. 11 grzejników, 2 godziny płukania. Teraz zrobimy neutralizację środka, który jest wpuszczony do instalacji. Neutralizację od Fernoxa mamy. Po neutralizacji tego czynnika chemicznego spuszczamy dopiero do kanalizacji. Następnie płukamy pompę, czyścimy węże i to by było na tyle. Dziękuję.